To ja, Ami. Dzisiaj pokażę wam, jaki moja mama miała masakryczny dzień. Dosłownie masakryczny. I już zaczynamy. Oczywiście, jak każdy pies, musiałam zaspać. To jest oczywiste. To tak właśnie zaczął się masakryczny dzień.
Dziecko, zaraz się spóźnię do przedszkola. Szafa cała na ciebie czeka.
Już, już, co się dzieje? Pożar się pali czy co?
Już jesteś spóźniona do przedszkola.
Trudno.
Zostały ci 2 godziny.
Tylko dwie, mamo, no już bez przesady.
Ale miałaś tam być 5 godzin, a jest i dwie. Bo zaraz będziesz dwie. No szybko, bo zaraz będziesz jedną.
A, nie wyspałam się.
No szybko. Masz tutaj, wybierz coś sobie
No dobra, nie marudź już. Co by tu ubrać? Może to, może tamto. Po ubraniu. Już się ubrałam. No serio, nie chce mi się do tego przedszkola.
Musisz, musisz.
A, no dobra.
Dałam ci twojego ulubionego kucyka.
Mój kochany kucyczek! Mój kochany kucyczek, uwielbiam cię.
Dobra, Dobra. Szybciej, no. Zaraz się przez ciebie spóźnię do pracy.
Ja, no ile mama to się ociąga?
Cześć, Pepe.
O, hej, Pepa.
Czemu dziś nie byłaś na zajęciach?
A już się skończyły?
Zaraz No za 5 minut się kończą.
Ops.
Już jestem. Dobra, chodź, chodź, szybko, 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 szybko.
Ale mamo!
Mamo! O co chodzi?
Bo koleżanka powiedziała, że za 5
Dobra, już chodź, chodź, chodź. Za 5 minut koniec zajęć! Dzień dobry, dzień dobry. Pani się spóźniła. Ale przecież tak byliśmy na dobrym czasie. Ale dzisiaj był piątek. I dzisiaj było na pierwszą. Co? A nie na 12?
Oj, mamo, mamo.
Dobra, to pa!
O, miałam mamie przypomnieć, że trochę wcześniej zaczyna robotę. Mówiła, że jest surowy ten szef. Oj, słabo. Mam przechlapane. Jak myślicie, co teraz powiedzieć, czy potem? Nie, nie wiem. No bo im potem. No dobra, idę powiedzieć mamo!
Słucham, słucham.
No bo miałam przypomnieć.
A, dobra, dobra. Pa, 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 pa.
Ojeny. W robocie. Gdzie ona jest?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Pani się spóźniła.
Córka!
Ja nic nie zrobiłam.
Miałaś mi przypomnieć, że dzisiaj miałam na 7 rano.
Bo chciałam ci to wcześniej właśnie przypomnieć, ale ty mnie nie słuchałaś. No co, to nie moja sprawa.
Przez ciebie wypada z pracy!
Ale skąd to wiesz, jak nie...
Prawda, prawda, mówiłem ją to godzinę temu.
A co pan taki uszczęśliwiony? Hmm?
Nareszcie będę mieć prawie nikogo. A, no tak. Dzisiaj jest wypłata moja. Dobra.
A jak pan będzie zarabiał?
A, tam ma się swoje sposoby.
O nie, on zwiał. Upsik, to może być.
Nie!
No, kłopoty małe w domu. W domu. A, szybko leć i biegnę do pokoju. O, czyżby mama się zbliżyła?
Córeczko, za karę nie idziesz, ani Pepa do ciebie nie przychodzi.
Ale mamo, my byłyśmy...
Ding dong, ding dong.
To teraz będziesz musiała się jej tłumaczyć. Albo jednak nie. Ja!
Dzień dobry.
Zostaw Pepę!
A ja ci zamknę cię na klucz.
<laughs> Nie! Pepa, ratunku! O nie, zaczyna się.
Dzień dobry, przyszłam do mojej koleżanki. Niestety ona dzisiaj nie może.
Dlaczego?
Jednak pojechaliśmy na wakacje.
Ale no jak to możliwe, jak pani tu stoi?
Do widzenia, do widzenia. Masz miesiąc szlabanu.
<laughs> Na co?
Będziesz zamiast wstawać na jutro, będziesz wstawać za 7, będziesz wstawać na 1 rano i od 1 do 20.
Ale no jak to? Ale... Nie, nie gadaj, że będę... Nie!
Będziesz tak od samego rana codziennie przez miesiąc.
Mamo!
Co?
Bo mam dwie sprawy.
Jedną gadaj.
Nie mów do mnie takim tonem. Druga.
No bo jutro będę miała takie zadanie. No i zobaczyłam na zegar i że jest 23:45. Ale nie wkurz się.
No.
Miałam 4 kartki z ślaczkiem i pokolorować 2 całe kartki.
I?
No i to właśnie o to chodzi, że jest właśnie późno. I no prawie jest północ.
Trudno mnie to nie obchodzi. Będę do ciebie się odzywać jak chcę i masz nie gadać tak cicho, bo ci zaraz nie będziesz mogła nawet przez rok chodzić do szkoły. Nigdzie będziesz chodzić zamknięta w przedszkolu.
Ale mamo, ja nie chcę tak.
No ci zabieram twojego ulubionego pluszaka. Cyk, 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 zamknięte.
Jak widzicie, to był mój mały pechowy dzień, ale spokojnie, jeszcze kolacja i obiad. To była po prostu masakra jakaś. Ale jestem głodna.
Proszę przez drzwi prosto jedzenie.
Cóż ta mama mogła przynieść? Oj, boję się. O, kiełbasa! Jak dawno kiełbaski nie do. O, i jeszcze winogrona.
I winogrona ci daję przez drzwi, bo nie wychodzisz. Na kolacja to jest twoja kolacja i obiad.
No co?
Masz się tym mniej dosyta.
No dobra, zacznę jeść już. Najpierw zacznę od kiełbasy. Ale dobra kiełbasa. Ale dobra była ta kiełbasa. Myślę, że winogrona zostawię sobie na potem. Wezmę może sobie jakieś pudełeczko i sobie je schowam.
Nie mogę być taka trochę surowa, no ale pomyślę, że tak na całe... Okej, to jutro przyjdzie na cały dzień Pepa i całą noc, ale to też trochę to nie wina, chociaż to też trochę moja wina, bo ja powinnam pamiętać. Trudno, że mi wyrwali z roboty, no ale dobra, będzie jeszcze u niej nocować Pepa. Nie otwierać będę jej drzwi, ale dobra, okej. Dobra, już zawołam Pepę.
Halo, Pepa?
Halo? Tak, dzień dobry.
No bo może wpadniesz dzisiaj do nas, bo no twoja koleżanka no może troszeczkę była niegrzeczna i trochę ja przesadziłam z karą. No bo zwolnili mnie z pracy, no i się zezłościłam.
No i koszmar.
Może przyjdziesz do niej dzisiaj?
Pewnie, pewnie. O, dobra, do widzenia, Pepa.
Halo, jest tam kto?
Dzień dobry, Pepa. Powiem ci coś. Dzisiaj u mnie śpisz, mam nadzieję, że widziałeś piżamki.
Nie wiem, to może ją pożyczę mi.
Dobra, ale powiem ci coś. Niestety za bardzo nie możecie wychodzić z pokoju, bo ma taką karę.
Czemu?
Już zmieniłam na nie, ona dostała karę na miesiąc, ale zmieniłam sobie na tydzień i zostanie karę albo coś. Ona ci to już wytłumaczy.
Biegnę! Szybko!
Cześć. Zostało mi tylko 3 winogrona i mama mi dała kiełbasę 2.
A powiesz mi, dlaczego tu jesteś?
Dlatego, bo...
Po opowiedzeniu historyjki Pepie. Aha, no i widzisz. Aha, ale szkoda.
No właśnie wiem.
Co się bawimy?
No nie wiem.
Może berek?
Ej, ja nie chcę się bawić, jestem trochę smutna.
Ale no rozweselę cię, no weź. Dobra, to bawisz się?
Ale ja chcę się bawić w chowanego, ty licz.
No, no dobra.
Nie, liczymy tutaj w kąciku.
1, 2. Okej. Raz, 2, 3, 4, 5.
Tutaj się schowam. Nie znajdzie mnie.
Szukam. Gdzie ona jest? No. Mama mówiła, że nie może wychodzić. No to gdzie ona może być? No ja jej nie widzę nigdzie. No, tylko kiełbasa została tu. No to ja poradzę. W szafie się nie zmieściła. A może? No nie, no w szufladach jej nie ma. Poddaję się.
Dobra, jestem!
No co?
Za szafą!
Po skończeniu zabawy. Chcesz coś zjeść?
No, trochę zgłodniałam. Jedna kiełbacha dla ciebie, druga dla mnie.
A wiesz co? Może przyniesiesz, Pepa, coś do jedzenia?
No dobra, ale mama twoja nie otworzy drzwi, przecież jest za klucz.
No to może zawołają, pewnie.
A co mam przynieść?
No nie wiem, coś do jedzenia.
Okej, to ja idę.
Ale dobra, ta kiełbacha.
Dzieciaki, czy nie macie mnie dosyć? Macie tu krzesło i macie tu kostkę Rubika.
Ale niby ma być kostka, wie. Oj, mamo, mamo.
Cyk, cyk, cyk. Idź się już spać. Jest 21:00.
No dobra.
Macie tu jeść z tego stołu.
No ale mi się już nie chce jeść od ciebie, wiesz co, ja już wolę iść spać, niż ciebie słuchać.
Jo. A, nie ma. Nie macie.
Wiesz co, mama nam nie dała łóżek, po prostu ekstra.
No, może coś zrobimy. Ej, chodź, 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 chodź.
Wiesz co, ja już jestem taka zmęczona, że ja idę spać na ziemię.
No też trudno, że będzie mi zimno. Tylko ściągnę wszystko. Już.
To był właśnie masakryczny dzień mamy i troszeczkę też mój. No ale no powiedzcie szczerze, no czy to jest moja wina, że zapomniałam mamie, czy to może mamy wina? Już sama nie wiem. Ach, to był po prostu masakryczny dzień. Dobrze, że już się skończył. Ach, pamiętajcie, może uszczęśliwicie mnie wtedy, kiedy zostawicie łapeczkę do góry, zostawicie subik z dzwoneczkiem. A ja się z wami żegnam. Pa!